Cześć, zapraszam Was dzisiaj na top pięć plus jeden smartfonów do dwóch i pół tysiąca złotych. Wzięliśmy pod uwagę tą kategorię cenową, czyli nie wchodzimy w etap super flagowców, tylko przyglądamy się telefonom za mniej więcej dwa i pół tysiąca, które także dorównują tym najdroższym na rynku. Zapraszam. To dlaczego nazwałem ten ranking pięć plus jeden dowiecie się na końcu filmu. Miejsce piąte, Samsung Galaxy A siedemdziesiąt jeden. Samsunga wybrałem dlatego, że tak naprawdę on fajnie zamyka każdy ranking smartfonów, jeśli chodzi o coś innego niż chińskie produkty. A siedemdziesiąt jeden to smartfon, który ma snapa siedemset trzydzieści sześć giga ramu i sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci. Powiedzmy, że nawet przyzwoity aparat jak na tą kategorię cenową, bo w momencie publikacji tego materiału kosztuje okolice dwóch tysięcy złotych. Natomiast dlaczego umieściłem go w rankingu? Jeśli nie chcecie wchodzić w smartfony z chińskimi nakładkami, a zależy Wam na bardzo przejrzystej i dopracowanej nakładce w smartfonie, to właśnie Samsung A siedemdziesiąt jeden to jest dobry wybór w tej kategorii cenowej. Oczywiście ekran AMOLED i tak naprawdę wszystkie funkcje, jeśli chodzi o ekosystem Samsunga, z bardzo przyjemną nakładką i to jest taka odskocznia od tego, co za chwilę będzie na dalszych pozycjach. Miejsce czwarte, oneplus Nord. Wiem, że dość nisko, ale wynika to z tego, że za tysiąc dziewięćset złotych ten smartfon nie powinien znaleźć się wyżej w tym rankingu, bo po prostu później są smartfony droższe. Natomiast za tysiąc dziewięćset złotych otrzymujecie Snapa siedemset sześćdziesiąt pięć G, bardzo przyjemny ekran, dlatego że mamy tutaj AMOLEDa, który jest o odświeżaniu dziewięćdziesięciohercowym, więc jest płynnie. OnePlus Nord to tak naprawdę telefon, który ma wszystko, co powinien mieć telefon w tej półce cenowej. Nie brakuje mu, myślę, nic, poza tym, że jest tu troszeczkę słabszy aparat niż w reszcie telefonów w tym rankingu. Natomiast OnePlus broni się bardzo dobrą nakładką, którą jest OxygenOS i w tej kategorii cenowej ciężko byłoby mi wskazać smartfona lepszego, który zaoferuje Wam tak płynne działanie i jest tak przyjemny w odbiorze jak właśnie OnePlus. Mi Note dziesięć. Ten telefon znalazł się na trzecim miejscu głównie ze względu na swój procesor. Snapdragon siedemset trzydzieści G to trochę za słabo jak na dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i jak wiecie, podczas naszych testów, ale to było zaraz po premierze, ten telefon delikatnie się zacinał. Procesor nie dawał sobie rady ze wszystkimi procesami, natomiast jest to ciekawy telefon, który można polecić z jednego głównego względu. Jest to aparat fotograficzny. Ciężko mi wskazać smartfona, który robi tak fajne pastelowe zdjęcia i który kosztuje powiedzmy, że okolice dwóch tysięcy złotych. W tej kategorii Mi Note dziesięć jest absolutnie bezkonkurencyjny, więc jeśli szukasz telefonu głównie ze względu na walory fotograficzne, to nie zastanawiaj się ani chwili dłużej, dlatego że Mi Note dziesięć no jest po prostu w tym bardzo dobry. Niestety producent głównie skupił się na aparacie i zapomniał troszeczkę o wrażeniach z użytkowania, ale poza tym jest naprawdę nieźle. Drugie miejsce Pocophone F dwa, czyli tak naprawdę telefon, który miał za świetną cenę oferować świetne podzespoły. Oczywiście Pocophone troszeczkę się zmienił przez ten czas i nie jest już super tanim smartfonem, natomiast w chwili publikacji tego materiału kosztuje dwa tysiące dwieście złotych. I jest to telefon, który oferuje flagowe podzespoły, za przystępną cenę. To, co wyróżnia ten smartfon, to chociażby ekran bez notcha, mamy tutaj wysuwaną kamerę, jest jack. Niestety kuleje troszeczkę aparat, ja z Pocofonem miałem problemy, natomiast odwdzięcza się on nam flagową specyfikacją. Dlatego, że mamy tutaj Snapa osiemset sześćdziesiąt pięć, jest sześć giga ramu, no i ekran AMOLEDowy, który pozwala naprawdę komfortowo korzystać z tego urządzenia. Ciężko mi było naprawdę zmęczyć Pocophona podczas testów, dobra bateria, chłodzenie wodne i tak naprawdę telefon kompletny, tak jak mówię, z mankamentem w postaci aparatu. Ciężko było mi wybrać zwycięzcę tego rankingu i mam świadomość tego, że na pewno wywołam niemałą dyskusję w komentarzach, ale po to to jest, więc dyskutujmy. Pierwsze miejsce zajmuje realme X trzy Super Zoom, czyli telefon, który oferuje nam Snapdragona osiemset pięćdziesiąt pięć plus, dwanaście gigabajtów ramu, dwieście pięćdziesiąt sześć giga wbudowanej pamięci i dodatkowo ekran o odświeżaniu stu dwudziestu herców. Jest także przyzwoity aparat, Super Zoom odnosi się do pięciokrotnego optycznego zoomu. To jest smartfon, który zwycięża ten ranking. Kosztuje dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast w tej cenie ciężko mi znaleźć połączenie przyzwoitego aparatu, bardzo dobrego ekranu, świetnego działania, świetnej specyfikacji, świetnej wbudowanej pamięci i fajnego designu. I to jest fajne, dlatego że mm, można powiedzieć, mamy tutaj markę, która jest nowa na rynku polskim, rozpycha się całkiem konkretnie, zarówno w kategorii do dwóch i pół tysiąca, jak i w kategorii do tysiąca złotych. Mają naprawdę mocne telefony i jest to fajny wybór dla osób, które nie boją się czegoś nowego, przyjemna nakładka, no i telefon na pewno godny polecenia. No i można powiedzieć, że na zakończenie tego rankingu muszę Wam wytłumaczyć, dlaczego ta topka nazywa się pięć plus jeden. Uważam, że powinniśmy także wymienić iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia. Mam świadomość tego, że ten telefon ma obudowę, która pamięta jeszcze czasy prehistoryczne. To, co go wyróżnia, to wnętrze. I tutaj mamy wnętrze, można powiedzieć, że z flagowego telefonu. O, mam przynajmniej flagowy procesor, bardzo dobre działanie i tak naprawdę kompaktowe rozmiary, czyli coś, czego brakuje i oczywiście kieruję tą propozycję do użytkowników, którzy są bardziej nastawieni na iOS niż Androida, lubią małe smartfony, nie boją się tego, że ten telefon wygląda jak no właśnie kawał historii. Jednocześnie nie przeszkadza im też pojedynczy aparat, który notabene nie jest zły i nie oferuje tylu możliwości fotograficznych, co wymienili konkurenci z Androidem. Natomiast uważam, że w rankingu powinien się znaleźć. To jest osobna pozycja, koszt dwa tysiące dwieście złotych, ale uważam, że jeśli ktoś jest nastawiony właśnie na iPhone'a, to można śmiało brać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego rankingu. Dajcie mi znać, co sądzicie o moich propozycjach, jakie smartfony wymienilibyście na tych właśnie pięciu czy sześciu miejscach. Może coś zamienić, może coś wymienić. Dajcie mi znać, ja chętnie się włączę w dyskusję, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-kom. Cześć!